Rodzina Wróblewskich. Julian, Hania, Emma, mama Klaudia i tata Martin. Dobrze, dziewczynki, czas już iść spać. Juliana nie ma, tata jest w pracy, a my idziemy spać. O nie, mamo, jeszcze oglądamy, proszę. No cóż, to ominie was historia na dobranoc.
Hmm?
Historia na dobranoc? Ja chcę. Ja kocham twoje historie, mamo. No dobra, mnie też przekonałaś, chętnie posłucham. No dobrze, to o czym byście chciały historyjkę? Niech Emma zdecyduje. Ja bym chciała historię o księżniczce. Okej, dobrze. Była sobie kiedyś piękna księżniczka, która mieszkała w przepięknym królestwie, w swojej wieży. Ale tu pięknie, ale mam widok na moje królestwo. Wszystko widzę, najlepiej. I mam tutaj kolekcję przepięknych sukienek, najpiękniejszych na całym świecie. Dzień dobry, księżniczko. Może masz ochotę na przejażdżkę? Zapraszam. Na przejażdżkę? A niby dokąd? Ja nie chcę opuszczać mojego królestwa. Tutaj jest najpiękniej na świecie. <laughs> Śmieszna. Nigdy nie opuściła królestwa, a myśli, że wszystko widziała. Do zobaczenia. O co mu chodzi? Ja tutaj zostaję. Tu jest super. Księżniczko, księżniczko, gdzie jesteś? O, znowu ktoś przyszedł? Nie dają mi spokoju. Tutaj jest tak fajnie. Księżniczko, już idę, mam tylko do pokonania 3000 schodów. Dobra, i ostatni, o co chodzi? Mamy bal w przyszłym tygodniu, może pojedziemy do miasta i kupimy ci nową sukienkę, co ty na to? Nie, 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 ja tutaj zostaję. Wiesz co, pojedź sama, ja zaraz ci dam pieniądze, proszę bardzo, i kup mi jakąś sukienkę, znasz mój gust, wiesz co lubię. No dobrze, niech będzie, chętnie. Ale mogłabyś czasem opuścić swoją wieżę. O, w końcu spokój. Księżniczka nigdy nie opuściła swojego królestwa, bo myślała, że tam jest najpiękniej na świecie. Mamo, mów dalej, co było dalej? Ja rozumiem księżniczkę, kochała swoje królestwo i nie chciała go opuszczać. No tak, ale pewnego dnia stało się coś bardzo szczególnego. Co to za dźwięk? Kto to? O, kim jesteś? Jesteś czarownicą? Nie, jesteś smokiem! To nie była oczywiście czarownica, tylko wielki smok, który porwał księżniczkę. Pomocy! Porwał ją, posadził sobie na grzbiecie i razem zwiedzili calutki świat, całą kulę ziemską. Wow, ale tu pięknie, ale wielki zamek, o wiele większy od mojego. A to co? Niekończąca się woda, czy to morze? Ale tu pięknie, dzięki, że mnie zabrałeś z mojego królestwa.
I tym sposobem bardzo się zaprzyjaźnili, zostali najlepszymi przyjaciółmi. I razem zwiedzili calutki świat. Ale super są te wycieczki z tobą. No dobrze, i to na tyle, jeżeli chodzi o moją historię. O, to bardzo nieoczekiwany koniec, ale idę do łóżka. Mamo, ale super historia. Chętnie też bym poleciała z takim smokiem na przejażdżkę. Najpierw pójść do łóżka, dobrze? Też bym chciała być taką księżniczką i też polecieć w taką podróż ze smokiem. Byłoby super. O, też jestem zmęczona. Wymyślanie tych historii jest męczące. Co to było? Co to za dźwięk? Ojej, to chyba na dole. Może przyleciał po mnie smok. Ty jesteś tutaj, nie jesteś prawdziwym smokiem, jesteś za mały. Ale dalej coś słyszę. Co to jest? To chyba z dołu. A nie, to może od Juliana. Ale nie ma go przecież dzisiaj w domu. To jednak na dole, muszę to sprawdzić. Ciekawe, co to za dźwięk, jakiś dziwny. Co to za dźwięk? Kto to tak hałasuje? Pija, to ty? Nie, to nie ty, ale słyszałaś to, czy mi się przyśniło? Idę na dół, ostrożnie, powoli, bo jest ciemno. Haniu, co ty tu robisz? W środku nocy? No, przepraszam, co ty tu robisz? Jest środek nocy. Ja usłyszałam dziwny dźwięk. Ja też, ale to chyba z dołu. Tak myślisz, tylko ostrożnie, bo to może być włamywacz. Oj, tam ja się nie boję, chodź. No dobra, skoro ty idziesz, to ja też w końcu jestem starsza, muszę być odważna. To chyba tutaj, zobacz, koło basenu. <gasps> Co to jest? Ojej, nie widziałam czegoś takiego. To nie jest mój smok, szkoda. A, już wiem, co to jest. To gołąb, zobacz. Ale ma uwięzioną nóżkę i skrzydło. Ale co to jest? Po co on to założył? To miało być ładne, czy co? Czy to strój do pływania? Nie, nie, to jest kawałek plastiku, przez który został uwięziony. Może chciał się napić i po prostu znalazł go w wodzie. Musimy mu pomóc, koniecznie. Musimy go uwolnić. Muszę iść po nożyczki. Tak to jest, jak plastik wszędzie się wala. Zaraz ci pomożemy, gołąbku, nie bój się. Ojej, na pewno się bardzo przestraszył. I zestresował, biedny gołąbek. Co to za dźwięk? W domu? Gdzie jest Emma? Nie ma jej? W środku nocy zniknęła? Co ona robi? Hania? Hani też nie ma? Gdzie one się schowały? Nie śpią? Co one robią?
Spokojnie, nie bój się, gołąbku, pomożemy ci, nie chcemy cię skrzywdzić, tak. Dzieci, co wy robicie w środku nocy na dole z nożyczkami? Mamo, słyszałam dziwne dźwięki i zeszłam na dół z Hanią. Ojej, co to jest? Haniu, co ty robisz z tymi nożyczkami? Mamo, uwolniłam gołębia, bo był uwięziony w kawałku plastiku, zobacz. Cały czas piszczał i się szamotał. Tak, pomogłyśmy mu, jesteśmy bohaterkami. Normalnie byłabym na was zła, ale teraz jestem z was dumna, dziewczynki. Dziękuję, że mu pomogłyście. Na szczęście się nie zranił, możemy go wypuścić, leć! Papa, gołąbku, odwiedź nas jeszcze kiedyś. A to musimy koniecznie wyrzucić do śmietnika. I to do dobrego pojemnika, na plastik, pamiętajcie. Tak się właśnie kończy, kiedy wszędzie rzuca się plastik. Nie wolno śmiecić, właśnie dlatego. No, to nie był smok, ale też fajna historia. Warto było wstać. Dziewczynki, idźcie już spać, bo jest naprawdę środek nocy. Super, że go uratowałyście, ale idźcie już spać. Ale super przygoda, było warto. Dobranoc.